Do tej pory podejmowanie przez firmy działań z zakresu tak zwanej społecznej odpowiedzialności biznesu, czyli C S R, było dobrowolne. Jednak teraz Parlament Europejski zamierza nałożyć na większe firmy obowiązek raportowania ich działalności społecznej. To nie tylko przeczy dotychczasowej zasadzie, według której firmy dobrowolnie decydowały o podjęciu C S R, ale także może przynieść skutek odwrotny do zamierzonego. Mimo że statystycznie może wzrosnąć liczba firm prowadzących C S R, to jakość tych działań może być bardzo niska, ponieważ będą one podejmowane tylko w celu spełnienia wymogu prawnego. Europosłowie mylą się także co do tego, że brak wystarczającego poziomu społecznej odpowiedzialności biznesu jest jedną z przyczyn kryzysu gospodarczego. Więcej na ten temat w mojej publikacji F O R ostrzega.